Czy komuś kiedykolwiek zdarzyło się zrobić test osobowości i, no cóż, odnieść wrażenie, że wynik kompletnie nie pasuje? To się zdarza i to zaskakująco często, zwłaszcza jeśli chodzi o jedną konkretną cechę z Wielkiej Piątki – ugodowość. Właśnie dlatego dzisiaj weźmiemy ją pod lupę i spróbujemy rozwiązać tę zagadkę.
Dobrze, rzućmy okiem na plan. Zaczniemy od prawdziwej historii, która stała się inspiracją do całego tego materiału. Potem zdefiniujemy, czym tak naprawdę jest ugodowość, cofniemy się do jej ewolucyjnych korzeni, no i na koniec sprawdzimy, jak to wszystko ma się do naszego życia zawodowego i prywatnego.
No to do rzeczy. Zaczynamy od autentycznego problemu. Od tego, specyficznego uczucia, kiedy test przypisuje nam etykietkę, która po prostu nie gra z tym, kim jesteśmy na co dzień.
No właśnie, posłuchajcie tego. Prosto z jednego z forów internetowych. Mamy kogoś, kto dostaje wynik niska ugodowość. To by sugerowało, że jest osobą, no nie wiem, trudną, może trochę konfliktową, a tymczasem w pracy jest postrzegany jako ceniony członek zespołu, a nawet lider. Jak to w ogóle możliwe? Coś tu się ewidentnie nie zgadza.
I to jest, moi drodzy, pytanie za 100 punktów. Pytanie, które będzie nas prowadzić przez całą tą analizę. Bo czy ugodowość to faktycznie tylko bycie miłym i unikanie konfliktów za wszelką cenę? A może kryje się za tym coś znacznie, znacznie głębszego?
W porządku, żeby to rozwikłać, musimy na chwilę odłożyć na bok takie potoczne rozumienie i spojrzeć na sprawę okiem nauki. Czas na trochę konkretów.
Bo widzicie, to nie jest jakiś tam sobie termin. Ugodowość to jeden z 5 fundamentalnych filarów osobowości, które psychologowie badają od dziesięcioleci. To kluczowy element, który pomaga nam zrozumieć, dlaczego tak różnimy się w naszych relacjach z innymi.
A oto i definicja. I tu najważniejsze słowo to spektrum. Nie chodzi o to, że ktoś jest ugodowy albo nie jest. Chodzi o to, w którym miejscu na tej skali się plasuje. Czy bliżej mu do ciepłej, opartej na zaufaniu współpracy, czy może do chłodniejszego, bardziej rywalizacyjnego podejścia.
A teraz coś super ciekawego. Ugodowość to nie jest jedna wielka cecha. To bardziej mozaika. Składa się z 6 mniejszych części. Mamy tu zaufanie, czyli wiarę w dobre intencje innych, prostolinijność, a więc szczerość, altruizm, czyli dbanie o innych, ustępliwość, unikanie kłótni, skromność, czyli brak potrzeby bycia w centrum uwagi i wreszcie skłonność do rozczulania się, czyli po prostu współczucie. I teraz pomyślmy, można mieć niski wynik w jednym, a wysoki w pozostałych. I stąd właśnie biorą się te pozorne sprzeczności.
Okej, wiemy już, co to jest, ale teraz czas na pytanie, dlaczego? Jaki jest w ogóle ewolucyjny sens istnienia czegoś takiego jak ugodowość?
Genialnie wyjaśnia to hipoteza leksykalno-ewolucyjna. Mówi ona, że te cechy, które były absolutnie kluczowe dla przetrwania naszych przodków, na stałe wryły się w nasz język. A kiedy nasi przodkowie spotykali kogoś obcego, to pierwsze, fundamentalne pytanie w ich głowach brzmiało: przyjaciel czy wróg? Ta ocena musiała być błyskawiczna. Od niej zależało życie.
Czyli mówiąc prościej, ugodowość to taki nasz ewolucyjny klej społeczny. To cecha, która pozwalała grupom trzymać się razem, współpracować, rozwiązywać problemy i po prostu być skutecznymi. Bez tego o jakiejkolwiek współpracy na dużą skalę nie byłoby mowy.
W porządku, ale wróćmy do naszej zagadki z początku. Skoro ugodowość jest tak super ważna, to dlaczego niski wynik nie jest jednoznacznie zły? Otóż, dlatego, że każda strona tego medalu ma swoje plusy i minusy.
Ta tabela z badań naukowych świetnie pokazuje te dwa bieguny. Po lewej mamy to, co zwykle kojarzymy z byciem dobrym człowiekiem. Altruizm, zaufanie, chęć pomocy. Po prawej, no cóż, obraz robi się o wiele bardziej skomplikowany. Cynizm, egocentryzm, ale też potencjał do bycia, jak to określono, wyrafinowanym.
I to jest ten moment, kiedy wszystko zaczyna wskakiwać na swoje miejsce. Wysoka ugodowość jest świetna dla harmonii, ale może też prowadzić do tego, że nikt nie chce poruszać trudnych, ale koniecznych tematów. A niska ugodowość? Jasne, może być odbierana jako coś negatywnego, ale to właśnie osoby z niską ugodowością często zadają te niewygodne pytania, kwestionują status quo i popychają zespół, żeby znalazł najlepsze rozwiązanie, a nie tylko najprostsze. I to może być dokładnie to, dlaczego osoba z naszego forum jest tak świetnym graczem zespołowym.
A żeby było jeszcze ciekawiej, istnieje coś takiego jak asymetria ugodowości. To zjawisko, które tłumaczy, dlaczego tak łatwo i tak często mylimy się, oceniając tę cechę u innych. Nasz mózg po prostu uwielbia chodzić na skróty.
Dlaczego tak się dzieje? Po pierwsze, ewolucja nas zaprogramowała do błyskawicznej oceny, swój czy obcy. Po drugie, inaczej patrzymy na kogoś wyżej w hierarchii, a inaczej na kogoś niżej. No i po trzecie, normy społeczne to często takie maski, które na początku znajomości mogą ukrywać prawdziwe intencje.
A teraz posłuchajcie tego niesamowitego przykładu z badań psychologa Sama Goslinga. Pokazuje on, jak absurdalnie mylące potrafią być nasze osądy. Uczestnicy badania mieli ocenić ugodowość właścicieli biur, ale nie widząc ich na oczy. Patrzyli tylko na ich pokoje. I co się okazało? Że ponure, może trochę nieprzyjemnie pachnące pomieszczenie było automatycznie, podświadomie łączone z niską ugodowością właściciela. Niewiarygodne, prawda?
No dobrze. Przenieśmy teraz całą tę wiedzę na grunt zawodowy. Jak to wszystko wygląda w świecie pracy?
No cóż, wysoka ugodowość jest oczywiście na wagę złota w wielu miejscach. Wszędzie tam, gdzie liczy się świetna współpraca, empatia, budowanie relacji z klientami, osoby ugodowe czują się jak ryba w wodzie. One po prostu tworzą dobrą atmosferę.
Ale, i to jest absolutnie kluczowe, niska ugodowość to nie jest wada. W pewnych kontekstach to może być ogromny atut. Pomyślmy o konkurencyjnej sprzedaży, o twardych negocjacjach, o stanowiskach liderskich, gdzie trzeba podejmować chłodne, obiektywne decyzje. Właśnie ta asertywność i niezależność myślenia stają się wtedy bezcenne.
I właśnie dlatego nowoczesna rekrutacja odchodzi od takiego prostego myślenia w kategoriach dobre i złe cechy. Dziś liczy się dopasowanie. Prawdziwe pytanie nie brzmi, czy to dobry wynik, ale czy profil tej osoby pasuje do wyzwań tego stanowiska i kultury tej firmy.
I w ten sposób, powoli zamykając temat, wracamy do naszego punktu wyjścia, do tego uczucia zagubienia po zobaczeniu wyniku testu, który wydaje się być o kimś zupełnie innym. Ten komentarz z oryginalnego wątku jest po prostu w punkt. Eksperci doskonale wiedzą, że testy osobowości to tylko narzędzia. To są uproszczone mapy, a nie ostateczna prawda o człowieku. To próba upchnięcia niesamowicie złożonej rzeczywistości w kilku prostych liczbach. Problem zaczyna się wtedy, gdy traktujemy te wyniki jak jakiś niepodważalny wyrok.
I to jest myśl, z którą chciałbym wszystkich zostawić. Modele osobowości to narzędzia, które mają nam pomagać w zrozumieniu, a nie szufladki do osądzania. Pytanie więc brzmi, jak można wykorzystać tę wiedzę, żeby lepiej dostrzegać te złożone, często nieoczywiste, mocne strony w sobie i w ludziach, którzy nas otaczają.
Dziękuję, że obejrzałeś ten odcinek. Jeśli chcesz wspierać tworzenie kolejnych materiałów o psychologii, arteterapii i rozwoju osobistym, postaw mi kawę. Link znajdziesz w opisie. Zachęcam też do subskrybowania kanału, by nie przegapić nowych filmów z tej serii. Materiały dodatkowe, takie jak prezentacje, e-booki i kursy online, znajdziesz na stronach moich sklepów. Linki znajdują się w opisie filmu. Dziękuję za Twoją obecność i wsparcie.